Zapraszamy. Hello.
Hello.
Hello. How are you?
Fine, thank you. And you?
Uh, very good, very good. Where are you from?
Russia?
Russia. Oh, we, we from Poland.
Uh-huh.
Yes. Whoa, you have tiger.
Like it, like
Tiger, nice.
Yeah.
So nice tiger. <laughs> Nie no, można.
Tutaj też nie można tak ludzi kurwa.
Oni są z Rosji, oni ten, oni też lubią pogadać.
Listen here.
Как тебя зовут?
Victor.
Виктор, меня зовут Адриан, сколько тебе лет?
Me?
М, Yeah, да.
Fifty.
Э, 50. Меня 25.
Oh, half.
Yeah, half.
With my son, Platon.
Połowa. <laughs> Marcin, tygrysie, jak nastawienie?
No.
O, Czemu tak późno wstałeś? Bo jesteśmy już po treningu wszyscy.
E,
Co?
Halo. Halo.
Halo.